Witam Was serdecznie, mam na imię Magda i na co dzień zajmuję się profesjonalną pielęgnacją skóry. Na pytanie, które dzisiaj znowu mi klientka zadała, uwielbiam takie pytania, czy zamykanie naczyń krwionośnych przy użyciu lasera albo przy pomocy termolizy jest tym samym co terapia naczyń I P L bądź Elite? Nie, to są dwie różne rzeczy. Żeby skutecznie zamknąć naczynie krwionośne, musimy zadziałać bardzo intensywnie w miejsce faktycznie pękniętego naczynia krwionośnego, czyli zamknąć światło tego naczynia, czyli skoagulować i spowodować odparowanie się później tej hemoglobiny. Więc co należy zrobić? Należy trafić bezpośrednio w miejsce źródło problemu. Czy jest to zabieg bezpieczny? Tak, jest to zabieg bezpieczny, na pewno jest to zabieg skuteczny. E, szczególnie termoliza jest chyba najbardziej skutecznym zabiegiem jak dla nas, choć troszkę bolesnym. E, ale my nigdy nie, jeżeli mamy skórę naczyniową, my nigdy nie zaczynamy pracy z naczyniami krwionośnymi od właśnie radykalnego zamykania naczyń krwionośnych, dlatego że jesteśmy zdania, iż najpierw należy popracować aktywnie nad e, wzmocnieniem ogólnie e, osłabionych naczyń krwionośnych na Twojej skórze, a dopiero potem, mając pewność, że silne są naczynia krwionośne dookoła, zamknąć to, co chcemy e, realnie, faktycznie zamknąć, co Ciebie pewnie najbardziej interesuje, bo jest pękniętą czerwoną krwinką, mówiąc wprost. E, Dodatkowo jeszcze zalecamy picie e, około tydzień, dwa tygodnie przed zabiegiem dużej ilości mocno stężonego, e, najlepiej e, soku z aronii, ewentualnie z czarnej porzeczki, po to, żeby doładować e, skórze witaminy C e, w dużej ilości, żeby naczynia krwionośne e, się wzmocniły też od środka. Fototerapia, e, terapia naczyń działaniem I P L bądź Elite polega na właśnie bardzo intensywnej pracy światła na hemoglobinę, czyli na ten chromatofor właśnie wyłapywany. Czyli najpierw obkurczmy naczynia, a potem je zamknijmy. Wtedy będziesz zadowolona z efektów.